Cześć! W dzisiejszym odcinku rozmawiać będziemy o Fusion Page. Zapraszam! Kolejny tydzień i kolejny odcinek na kanale Jerry Slavic Media, w którym mam przyjemność Was wszystkich powitać. Dzisiaj omówimy podstawy Fusion Page. Jednak zanim do tego przejdziemy, przypomnę tylko, że ja mam na imię Jarek i na tym kanale prowadzę dla Was krótkie tutoriale w davinci Resolve. Jeżeli interesują Cię zagadnienia związane z tą tematyką, nie wahaj się ani chwili dłużej i zasubskrybuj mój kanał już dziś, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz, bez zbędnego przedłużania, przenieśmy się już do davinci Resolve, aby pomówić o Fusion Page. Zaczynamy!
Jesteśmy już w DaVinci Resolve, moi drodzy. Zakładka Fusion to już czwarta z omawianych przeze mnie zakładek, a jej ikona to ta oto magiczna różdżka znajdująca się wraz z pozostałymi u dołu ekranu. Fusion Page na pierwszy rzut oka może wydawać się niezbyt zrozumiałe, a nawet onieśmielające. Wrażenie to znika wraz z poznawaniem tej zakładki. Zacznijmy zatem od szczegółowego omówienia tego, co widzimy. Na samej górze znajduje się pasek, na którym widzimy elementy znane nam już z poprzednich odcinków, w których omawiałem podstawy wcześniejszych zakładek. Link do playlisty z tymi odcinkami wyświetla się właśnie u góry ekranu. Elementy, o których mówię, to Media Pool, Effect Library, Metadata oraz Inspector. Nie ma zatem potrzeby omawiania ich po raz kolejny. Oprócz poznanych już wcześniej elementów znajdziemy tu również sekcję Clips, po otwarciu której wyświetlają nam się na samym dole ekranu wszystkie znajdujące się na osi czasu klipy. Na mojej osi czasu nie ma aktualnie żadnych klipów, więc sekcja ta pozostaje pusta. Tuż obok znajduje się sekcja Nodes. Jest to obszar w dolnej części ekranu, w którym znajdować się będą wszystkie nasze nody i w którym budować będziemy naszą kompozycję. Kolejna sekcja to Spline, czyli sekcja, w której edytować będziemy krzywe naszych animacji. I ostatnia już sekcja, czyli keyframes, dzięki której edytować możemy nasze klatki kluczowe. W centralnej części ekranu znajduje się okno podglądu. Podobnie jak w zakładce Edit, tutaj też możemy wybrać między oknem pojedynczym a podwójnym przy pomocy tego oto przycisku w górnym prawym rogu tego okna. Tuż pod oknem podglądu znajduje się oś, na której ponumerowane są wszystkie klatki aktualnej kompozycji. Jest tu również licznik pokazujący nam dokładnie, w której klatce znajduje się nasza głowica. Możemy wpisać numer wybranej klatki i wcisnąć Enter, a głowica przeniesie się właśnie w to miejsce. Pomiędzy oknem podglądu a obszarem, w którym znajdować się będzie nasza kompozycja, widzimy pasek zawierający najczęściej używane i prawdopodobnie najbardziej przydatne nody. Znajdziemy tu m.in. różnego rodzaju generatory, nody służące do korekcji kolorów, transformacji, kształty, czyli shapes, cząstki, czyli particles oraz nody 3D.
Dzięki takiemu ich położeniu są one bardzo łatwo dostępne i wystarczy je tylko przeciągnąć do obszaru Node, aby z nich skorzystać. Wszystkie pozostałe nody znajdują się we wspomnianej już wcześniej sekcji Effects Library. Jest ich naprawdę bardzo dużo i nie sposób omówić je wszystkie w jednym odcinku. Myślę, że to już wszystko, jeżeli chodzi o wygląd zakładki Fusion. Pokażę Wam teraz, jak od podstaw zbudować prostą kompozycję, co być może pozwoli Wam zrozumieć, jak w ogóle działa ta zakładka. W większości programów do edytowania wideo, jak i w Edit Page lub Cut Page programu DaVinci Resolve, praca polega na nakładaniu na siebie kolejnych warstw na poszczególnych ścieżkach na osi czasu. W Fusion Page owe warstwy zastąpione zostały przez nody, czyli swego rodzaju komórki połączone ze sobą we wspólną całość. W tak zbudowanej kompozycji każdy node ma swoją osobną funkcję. Aby rozpocząć kompozycję Fusion, musimy wrócić do zakładki Edit. Tutaj możemy wybrać z Media Pool dowolny klip wideo, przenieść go na oś czasu, po czym klikając na niego prawym przyciskiem myszy wybrać z listy New Fusion Clip. Następnie przechodzimy do Fusion Page. Widzimy wtedy dwa połączone ze sobą nody, czyli Media In 1 i Media Out 1. My jednak chcemy zbudować naszą kompozycję od podstaw. Musimy zatem ponownie w zakładce Edit wybrać z Effect Library, Effects i Fusion Composition i przeciągnąć na oś czasu. Dobrze jest od razu ustalić, jak długa chcemy, żeby była nasza kompozycja. Gdy już to zrobimy, przechodzimy do Fusion Page. Tym razem pojawi nam się tylko jeden node, czyli Media Out 1. Media Out 1 jest to node, który jest naszym sygnałem wyjściowym, czyli obrazem końcowym całej kompozycji. Pierwszym nodem, jaki dodamy, będzie background, czyli tło. Aby to zrobić, musimy przeciągnąć go z paska narzędzi lub wyszukać w menu narzędzi, wciskając Shift plus spację i wpisując nazwę. W ten właśnie sposób wyszukiwać będziemy wszystkie nody. Po dodaniu tła łączymy je z Media Out 1. Widzimy teraz, jak podążać będzie sygnał naszej kompozycji. Zaczyna się on teraz w nodzie Background, a kończy w Media Out 1, który jest obrazem końcowym. Między tymi nodami dodamy jeszcze kilka innych nodów, które będą miały wpływ na sygnał końcowy. Dodamy teraz do naszego tła napis. Aby to zrobić, zaznaczamy node Background i klikamy tekst w pasku narzędzi. Jak widzicie, dodany został automatycznie node o nazwie Merge 1. Node ten wymagany jest, aby połączyć ze sobą niektóre rodzaje nodów. Szalenie istotne jest, aby tekst i background połączone były do nodu Merge w odpowiedni sposób, czyli tło, żeby pozostało tłem, a napis pierwszym planem. Sprawdzić to możemy najeżdżając kursorem na te strzałki. W tym przypadku wszystko jest ok. Jeżeli z jakiegoś powodu nody zostaną połączone na odwrót, możemy to zmienić, zaznaczając Merge Node i wciskając Ctrl T. Zaznaczamy teraz Node Text i przechodzimy do inspektora, aby sformatować nasz napis.
Dodamy teraz kolejne tło, tylko teraz bezpośrednio do napisu. Po dodaniu zaznaczę ten node i w inspektorze zmienię jego kolor. Następny node, jaki dodam, to Rectangle i ponownie w inspektorze zmienię jego właściwości. Dodam teraz kolejny node text i podobnie jak wcześniej sformatuję go odpowiednio w inspektorze. Jak widzicie, nasze drzewo nodów zaczyna się rozrastać i coraz lepiej widoczna jest wędrówka sygnału i jak każdy kolejny node dodaje do niego nowe elementy. Na dole każdego noda widzicie dwie kropki. U mnie są to trzy kropki, ponieważ pracuję na dwóch monitorach. Dzięki tym kropkom możemy wybrać zawartość którego nodu wyświetlana będzie w którym oknie podglądu. Kropka po lewej stronie reprezentuje okno po lewej stronie. Kropka po prawej stronie lub tak jak u mnie środkowa reprezentuje okno po prawej stronie. Natomiast w przypadku pracy na dwóch monitorach kropka najbardziej po prawej to dodatkowy monitor. Stworzyliśmy już bardzo prostą kompozycję. Spróbujmy zatem wzbogacić ją o prostą animację przy pomocy klatek kluczowych. Najpierw pierwszy element, czyli przycisk subskrypcji, który tworzą elementy połączone do Merge 1. Dlatego w tym właśnie nodzie zaznaczymy klatki kluczowe. Cała nasza kompozycja ma 3 sekundy, co przy 25 klatkach na sekundę daje 75 klatek. Przechodzimy do 10. klatki, ponieważ w tej właśnie klatce chcę, aby ten element miał obecną formę. W inspektorze zaznaczam klatkę kluczową przy Center XY. Przechodzę do klatki numer 1 i zmieniam wartość Y tak, aby przycisk subskrypcji wyjechał z kadru. W klatce numer 65 ponownie zaznaczam klatkę kluczową przy Center XY i udaję się do klatki 74, gdzie zmieniam wartość X tak, aby przycisk wyjechał z kadru. Drugi element, jaki będę animował, to napis pod przyciskiem, który podłączony jest do nodu Merge 3 i w tym właśnie nodzie powtórzymy te same kroki, co w przypadku przycisku subskrypcji, z tym, że wyjeżdżał on będzie z kadru w innych kierunkach.
Na koniec otwieramy spline i zaznaczamy Merge 1 i Merge 3, po czym klikamy Zoom to Fit, aby zobaczyć krzywe naszej animacji w całości. Zaznaczamy całość wykresu i wciskamy klawisz F na klawiaturze. Powoduje to złagodzenie wszystkich ostrych krawędzi wykresu, dzięki czemu animacja będzie bardziej płynna, przez co przyjemniejsza dla oka. Jak już zapewne zauważyliście, możliwości Fusion Page ograniczone są jedynie naszą wyobraźnią. W mojej opinii kluczowe jest zrozumienie kolejności, w jakiej dodawać powinniśmy do siebie kolejne nody, a najlepszą drogą do tego zrozumienia jest nie bać się próbować i popełniać błędy. Mam nadzieję, że film ten pozwoli Wam tę drogę odnaleźć, czego Wam i sobie życzę.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak się zapewne domyślacie, Fusion Page to niezwykle szerokie zagadnienie i to, co Wam dzisiaj przedstawiłem, jest jedynie wprowadzeniem do tematu. Mam jednak nadzieję, że informacje, jakie Wam przekazałem, będą dla Was pomocne. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie proszę like, sub i dzwonek, za które wdzięczności mojej nie będzie końca. Możecie również wyrazić swoją opinię oraz zadawać pytania w sekcji komentarzy pod tym filmem. Do wszystkich odniosę się z ogromną przyjemnością. Na koniec chciałbym Wam wszystkim bardzo podziękować za Waszą uwagę. Życzę Wam wspaniałego tygodnia i zapraszam na kolejny odcinek, który ukaże się na moim kanale już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!